Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dziś w studiu Radia Fiat ze mną pani doktor Klaudia Jeznach. Pięknie się kłaniam.
Dzień dobry tutaj w radiu i dzień dobry wszystkim słuchaczom.
Dzień dobry. Będziemy rozmawiały o książce zatytułowanej Jak rzeka światła w drugiej światła rzece. Mistyczne tony w twórczości Juliusza Słowackiego i Karola Wojtyły Jana Pawła II. Książka wydana przez pewne wydawnictwo. I to jest nazwa wydawnictwa, <laughs> a to nie jest o tym, że to jest jakieś tam wydawnictwo.
<laughs> Tak.
I książka całkiem nowa, bo w 2023 roku wydana, świeżutka.
Tak, ona jest świeżutka. <laughs>
I profesor Barbara Szargot, która pisała recenzję, recenzowała tę publikację, pisze o tym, że to jest akt odwagi, porównywanie poetów tak różnych.
Tak, to z pewnością jest trudne, bo z jednej strony mamy romantycznego poetę, który nieraz był uważany za szaleńca, za wariata, a z drugiej, tak, Juliusz Słowacki, a z drugiej strony mamy papieża, głowę Kościoła, więc to naprawdę jest trudne wyzwanie dla literaturoznawcy połączyć te dwie osoby, ale w tej książce ja w zasadzie chciałam pokazać, że oni się tak naprawdę nie różnią.
Mówimy o Słowackim.
Im chodzi o bardzo podobne kategorie, o dążenie do prawdy, do słowa, słowa pisanego wielką literą, słowa Bożego. Dla jednego i dla drugiego było bardzo ważne, żeby prowadzić ludzi ku takiemu doskonaleniu wewnętrznemu.
Mhm.
I pomimo lat to jest dalej aktualne.
To jest ciekawe porównywanie tych dwóch postaci przez ich twórczość, tym bardziej, że trochę jako w pracy naukowej trzeba się zmierzyć, patrząc i na Słowackiego, i na Karola Wojtyłę, nie na kolanach, tak jakkolwiek to brzmi, prawda, bo jeden mistrz, romantyk, wielkim poetą był, tak, to wiemy, więc spojrzeć na niego świeżym, innym okiem, trochę patrząc przez pryzmat tego, co Karol Wojtyła, święty Jan Paweł II pisał, i do twórczości Karola Wojtyły podejść też nie na kolanach, tylko takim czujnym okiem.
Tak, to znaczy ja uważam, że nawet jeżeli Karol Wojtyła nie zostałby papieżem, to byłby doskonałym poetą. My bardzo często nie dostrzegamy w tej twórczości takiej wyjątkowości.
To papiestwo trochę przysłoniło to, co tworzył.
I tak, myślę, że tak, że to powoduje, że na tą jego wczesną, zwłaszcza wczesną twórczość patrzymy nieco inaczej, bo stawiamy bardzo wysoko poprzeczkę.
Mhm.
Natomiast ten renesansowy psałterz, czyli ta twórczość jego młodzieńcza, wczesna, pokazuje, że on jest wyjątkowym poetą, takim poetą przeczuwającym, poetą, który łączy bardzo wiele rzeczy. Łączy naturę, łączy taką rzeczywistość doczesną z transcendencją i pokazuje, że te pierwiastki, boskie pierwiastki, one są wszędzie. I myślę, że to jego kapłaństwo i później oczywiście najwyższe stanowisko, tak głowy Kościoła, powoduje, że my nieco spychamy na margines tą twórczość. Natomiast zestawienie go z twórczością Juliusza Słowackiego pokazuje, że tak jak mówimy o wieszczu narodowym słowackim, tak samo możemy mówić o takim wieszczu narodowym Karolu Wojtyle.
Mhm. A skąd w ogóle pomysł, żeby te postaci ze sobą <laughs> zestawić?
To bardzo, bardzo trudne, myślę, pytanie, to znaczy
Znaczy pytanie jest proste, może odpowiedź skomplikowana.
odpowiedź. Ja myślę, że przede wszystkim myślę, że tutaj musiałabym poruszyć takie dwie kwestie. Po pierwsze, co wydaje się chyba dość oczywiste, to to, co mnie ukształtowało. To znaczy, myślę tutaj sobie przede wszystkim o mojej mamie, która każdego dnia czytała mi książki i zarażała pasją do literatury, i taty, który z różańcem w dłoni pokazywał mi właściwą drogę i pokazywał, jak należy przez to życie przejść. I to, myślę, spowodowało, że ten mistycyzm i ta literatura, czyli z jednej strony badania literaturoznawcze, a z drugiej strony na warsztat wzięłam coś niesamowicie duchowego. A druga sprawa to Słowacki, który mieszka w moim domu już od bardzo dawna. To jest taka moja miłość jeszcze z czasów studenckich, gdy studiowałam filologię polską, gdy zmierzyłam się po raz pierwszy z tą twórczością i stwierdziłam, że ten romantyczny poeta to jest ten, którego powinniśmy, przynajmniej w mojej ocenie, stawiać numerem jeden, tak, bo on jest przysłonięty przez Adama Mickiewicza i zawsze gdzieś z tyłu, a jest naprawdę wyjątkowy. I tak naprawdę od niego się zaczęło, a potem studiując dzieła Słowackiego, te późne, genezyjskie i przede wszystkim Króla Ducha, tak naprawdę trafiłam na twórczość Karola Wojtyły, który zafascynowany był tak, przez Słowackiego, czyli najpierw był Słowacki, jego twórczość, która była niesamowicie trudna.
Przez Słowackiego, tą drogą. Mhm.
Trudna też dlatego, że ten czas genezyjski jest zupełnie innym czasem od tego, który był wcześniej. Bo pamiętajmy, że Słowacki był uznawany za takiego wariata, szaleńca też dlatego, że on nie uznawał instytucji Kościoła, w ogóle żadnej instytucji. Natomiast mamy Kordiana, w którym bardzo mocno krytykuje papiestwo, tak? I to powoduje, że nie potrafimy też, albo czasami nie dostrzegamy tej wartości duchowej w jego późnej twórczości. I w momencie, kiedy czytamy Króla Ducha, który jest bardzo trudnym dziełem, jest fragmentaryczny, no jest przepełniony krwią, cierpieniem, ciężko nam zrozumieć, że to jest coś, co Norwid nazwał epopeją chrześcijańską. I w momencie, kiedy Karol Wojtyła, będąc studentem filologii polskiej Uniwersytetu Jagiellońskiego, wszedł do Teatru Rapsodycznego Kotlarczyka, wystawiono po raz pierwszy Króla Ducha. To właśnie z nim się zmierzono. Zresztą Teatr Rapsodyczny od rapsodów dzieła Słowackiego.
On grał rolę Bolesława. I to było fascynujące, bo Danuta Michałowska, która opowiada o tym teatrze, mówi, że pierwsze spotkanie, które mieli z tym dziełem Słowackiego i rola, w jaką wcielił się Karol Wojtyła, była wyjątkowa. On był pełen gniewu, on był bardzo mocno zaktywizowany, to było genialne aktorstwo. Ten spektakl wystawiono 1 listopada i 2 tygodnie później odbyła się kolejna premiera. Natomiast Karol Wojtyła zupełnie inaczej przedstawił opowieść tego króla Bolesława. Zmienił swoje nastawienie. To był taki akt pełen skruchy, to znaczy zupełnie inna forma przekazu. Ci, którzy przyszli oglądać to genialne aktorstwo, byli rozczarowani. Mówili, jak to?
Co się stało, tak?
Jak można tak zmienić? Jak można tak zepsuć? Przecież to było piękne, a teraz jest takie smętne, nijakie, tak? A Karol Wojtyła mówi, ale ja zrozumiałem, o co chodzi. To była spowiedź. Spowiedź grzesznika. I w ten sposób Wojtyła chciał pokazać, że w Królu Duchu Juliusza Słowackiego jest coś więcej, tylko trzeba to dostrzec. To znaczy, to jest takie dzieło, które wielokrotnie czytane odsłania nam te miejsca niedookreślone i wskazuje na tą jakość najwyższą.
Mhm.
I później 3 lata po tym wystawieniu Króla Ducha Karol Wojtyła pisze pieśń o Bogu ukrytym.
Mhm.
I to jest przepiękna opowieść właśnie o duchu poszukującym w mroku, w ciemnościach, poszukującym duszy, takiej promieni słońca, ale słońca pisanego wielką literą, czyli Boga, tak? I ja też w swojej książce pokazywałam, że ta pieśń o Bogu ukrytym jest bardzo mocno nasycona Słowackim. Że to jest ten moment, w którym Karol Wojtyła rozumie twórczość genezyjską i pokazuje, że ona zasługuje na uwagę właśnie pod względem tych wątków chrześcijańskich i tego, co Słowacki chciał powiedzieć, bo on czuł się takim przywódcą duchowym, kimś, kto chciał pokazać ludziom, co jest ważne, znaleźć te pierwiastki duchowe, które są obecne w nas, w naszym życiu, w tej doczesności i poprowadzić te duchy, ten pochód duchów, bo on uważał, że świat właśnie jest z takich duchów złożony, tak, poprowadzić ich do Jerozolimy Słonecznej, czyli do Królestwa Bożego.
A my do rozmowy o tym, co ważne i najważniejsze, wrócimy już za chwilę.
Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. 94,7 FM.
Powracamy do rozmowy. Klaudia Jeznach w studiu Radia Fiat i książka Jak rzeka światła w drugiej światła rzece. Mistyczne tony w twórczości i Juliusza Słowackiego i Karola Wojtyły, Jana Pawła II. Rozmawiałyśmy o tym niezwykłym połączeniu w pracy literaturoznawczej połączeniu dwóch wielkich postaci, wielkich poetów, Juliusza Słowackiego i Karola Wojtyły. I tak pomyślałam sobie, kiedy opowiadała pani o tym, w jaki sposób dla pani te osobowości się zetknęły, pomyślałam sobie, że czasami nie łączymy pewnych później oczywistych, kiedy to odkryjemy, nie łączymy pewnych wątków, bo zatrzymuje nas osąd, tak? Czyli nie wiem, jak w przypadku Słowackiego łatka szaleńca albo człowieka, który był w jakimś sensie przeciwko Kościołowi, tak? Z kolei w przypadku Karola Wojtyły, że to święty papież na piedestałach i tak trochę boimy się krytycznie spojrzeć. A tutaj tego strachu nie ma.
Nie ma, nie ma, na pewno nie ma.
Mhm.
Ja myślę, że tak.
Prawie 300 stron tego niestrachu jest w książce.
Tak, to jest książka, myślę, no tak, wyjątkowa ze względu na to, że do tej pory nikt nie podjął się takiego zestawienia, takiej próby zestawienia takich dwóch osobowości. Ja myślę, że można byłoby wyczytać pewne wskazówki, to znaczy my w pewnych sytuacjach historycznych wracamy do tego, łączymy pewne elementy, chociażby w momencie, kiedy Karol Wojtyła zostaje wybrany tak na papieża, myślimy sobie o twórczości Słowackiego i o wierszu Słowiański papież. Wtedy ten wiersz zyskuje na aktualności, bo Słowacki przecież napisał, tak, że oto dla słowiańskiego oto papieża otwarty tron.
Mhm. Nagle robi się proroczy, tak?
I mówił wprost, on zjednoczy te narody bratnie, tak? Pokaże, jak iść ku światłu. I to powiedział Słowacki, jak niejako przepowiadając to, co nadejdzie. Tylko oczywiście my tego nie łączymy. W pewnym momencie staje się to aktualne. Ja myślę, że do tej twórczości trzeba nie tyle dojrzeć, co znaleźć taki wspólny element, który pozwoli ją scalić. I myślę, że takim też wspólnym elementem będzie wielokrotna lektura, że Karol Wojtyła jest bardzo trudnym papieżem, bardzo trudnym poetą. Trzeba go czytać, myślę, z takim bagażem filozoficzno-teologicznym. To nie jest łatwa poezja.
No dobrze, jeżeli ktoś takiego przygotowania nie ma.
To usłyszy bardzo dobrego poetę, który mówi o tym, że należy iść do góry pod prąd, tak?
Mhm, czyli na przykład <laughs> poszukiwać i sięgać być może po te teksty, które z kolei dopełnią zrozumienie.
Czyli trzeba się przedzierać, poszukiwać. Tak, ja nie mówię o tym, żeby w tym momencie najpierw sięgać po, tak, albo sięgać po twórczość świętego Jana od Krzyża, tak, i czytać teologów mistycznych, żeby zrozumieć tą poezję, bo ją można zrozumieć tak po prostu, czytając ją sobie na co dzień.
Mhm. Kończyć studia na przykład jakieś specjalistyczne.
Natomiast wielokrotna lektura odsłoni nam coś więcej.
A czy ten dialog Słowacki Wojtyła, on też odsłania nowe kawałki u jednego i drugiego?
Ja myślę, że tak. I on ciągle czeka na dopełnienie. Ta moja książka też nie jest wystarczająca. Ja na zakończenie napisałam o tym, że są takie tematy, które wymagają jeszcze, żeby się w nie zagłębić, żeby poznać je, odnaleźć. Taką linią właśnie nowych badań mogłoby być zwrócenie uwagi na postać Orfeusza i Dawida. Chodzi mi tutaj o taki element u jednego i u drugiego poety, który mówi o tym, że w tym świecie pogańskim, zresztą święty Paweł też już na to zwracał uwagę, jest zalążek semina verbi, takiej preewangelii i że my to możemy dostrzec.
Jest tęsknota za Bogiem.
Tak.
Mhm.
A Orfeusz jest taką postacią, którą można byłoby nazwać prefiguracją Chrystusa. On z miłości podąża za Eurydyką oczywiście, tak? Jeśli chodzi o ten mit tradycyjny, do piekieł i z nich wydostaje się, ale ten Orfeusz jest też kimś więcej. To nie jest tylko ten mit, który znamy ze starożytnej Grecji. Jest też pasterzem, jest takim przewodnikiem ludzkości. Zresztą chodzi o cały nurt orficki, tak? I tutaj pojawia się taki ciąg, taka linia Orfeusz, król Dawid i Jezus Chrystus. I o tym wielokrotnie mówi też Słowacki. Zresztą on w swoim raptularzu, to jest wyjątkowe, bo to jest notatnik poety, który miał nigdy nie ukazać się światłu dziennemu, bardzo osobisty.
Bardzo osobisty. Mhm.
Tam są różne notatki, spostrzeżenia, jakieś zapiski, wyliczenia. I tam pojawia się wiersz Przez furię jestem targan, ja Orfeusz. Nigdzie w jego twórczości nie ma tak wyraźnej figury tożsamości. Jestem ja, ja Orfeusz. I opowiada o tym, że furie targają nim, żeby wyrzekł się rozumu, tak? A on dalej podąża właśnie tą drogą, którą sobie zaplanował, bo on mówi wprost w innych lirykach, jasną mam do końca drogę. Ta droga to żyć, cierpieć i tworzyć. Nic więcej nie mogę. Tworzyć, ale tworzyć nie dla siebie, dla ludzkości. I ten Orfeusz u Słowackiego, a Karol Wojtyła w renesansowym psałterzu mówi ja Dawid, ja śpiewam jak Dawid. Zresztą u Słowackiego są też takie liryki, które można by było spokojnie czytać jak psałterz Dawidowy. To są liryki pełne pochwały dla Boga, radości z życia, pokazujące, co jest w życiu ważne i one są pisane na wzór biblijny. I gdy zestawimy Orfeusza, króla Dawida i Jezusa Chrystusa, jaki taki ciąg tradycji, który ma mówić o jednym, bo to chodzi tylko o to, żeby te duchy doskonaliły się na tej drodze, tak? Żeby dostrzegać to słowo wielką literą, Słowo Boże.
Mhm.
No, dochodzimy do tego, że słowo prowadzi do słowa, do tego słowa pisanego właśnie wielką literą.
To też w teatrze rapsodycznym.
Tak, to jest dla mnie fascynujące. Tak słucham i wyobrażam sobie żmudną pracę naukową, literaturoznawczą, nad którą cały czas unosi się duch mistycyzmu. To pomagało czy przeszkadzało?
To jest... Nie, przeszkadzało na pewno, dlatego że mistycyzmu nie da się ująć w te narzędzia badawcze, literaturoznawcze.
Mhm. Mhm. Złapany w słowa już nie jest mistycyzmem?
Jest to duchowość i ciężko tutaj na przykład stwierdzić, czy Słowacki naprawdę doznał objawienia.
Mhm.
My możemy uwierzyć mu literacko, tak? Zresztą on w tym raptularzu też pisze o tym, że Bóg napadł go w nocy promieniami złotymi, że on mu przekazał pewną funkcję bycia przewodnikiem. On pokazał mu, jak iść. I od tego się zaczyna, tak? Pojawia się Genezis z ducha. To jest nowa księga rodzaju. To jest księga, którą on pisze na nowo, pokazując, że on, duch, był w słowie, a słowo było w Bogu. Słowacki w słowie. I w ten sposób daje nam znać, że jakby został wybrany, doznał tego objawienia, ale my tego nie jesteśmy w stanie tak naprawdę zbadać.
Mhm. Mhm.
Nie możemy powiedzieć, że to było tak naprawdę aktualne. Możemy tylko literaturoznawczo w jakiś sposób wskazać te elementy, które faktycznie potwierdzają to, tak? Chociażby to, w jaki sposób potem podążał, jak wyglądało jego późniejsze życie.
Mhm. Myślę teraz o Karolu Wojtyle, który do tekstów literackich różnych, bo to nie tylko słowacki, sięgał bardzo chętnie i one go kształtowały bardzo, bardzo mocno.
Tak.
On się tego nie bał zupełnie, tak? Bardzo tak myślę o nim jako o takim wolnym duchu, który wybrał konsekwentnie drogę za Jezusem, nią szedł, ale był bardzo wolny w tym.
To znaczy on był mistyczny i metafizyczny jednocześnie i to jest piękne, że on się tym różni, że jednak jest ta droga racjonalnego poszukiwania absolutu, tak?
Mhm.
To nie jest taki mistycyzm głęboko wewnętrzny, tak jak u Słowackiego, że musimy się doskonalić, sięgać dna naszej duszy i z tego coś wydobywać, tylko tu jest też, tak, tylko tu jest też jeszcze wszechświat.
Mhm. Tak, i jeszcze znaleźć raptularz, który był schowany głęboko.
Wszechświat i to racjonalne poszukiwanie, tak, teologiczne.
Te dwa skrzydła, wiara i rozum.
Tak. Natomiast ja w tej książce też pisałam o tym, że Słowacki stworzył Króla Ducha i ten Król Duch dalej trwa, to znaczy on nigdy nie umarł, tak? Pojawiają się nowe wcielenia Króla Ducha. Takim Królem Duchem był na pewno Piłsudski, a później Karol Wojtyła. I on pokazuje nam, że jest tym Królem Duchem, znaczy był tym Królem Duchem, który nas prowadził do światłości.
I ta historia nigdy się nie zamyka. Ona, jak u Mickiewicza, zatacza koło i tak naprawdę może być tak, że poznamy nowego, nowego następcę Króla Ducha. I to jest wyjątkowe, że ta twórczość nie zamyka się nigdy w szufladkach, ona trwa.
Aż boję się zapytać o temat habilitacji.
Nie, zupełnie, chyba będę podążała zupełnie inną drogą, ale ja myślę, że Wojtyła i Słowacki będą stale mieszkać w moim domu i to będą tacy pisarze, do których zawsze będę powracać.
Bardzo dziękuję za to spotkanie i za rozmowę. Klaudia Jeznach była Państwa i moim gościem.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję.